They say go slow, and everything just stands so still. We say go, go, you're gonna see us rip into it. Just jump up, kick back, whip around and spin. And then we'll jump back, do it again. Ninja, ninja, come on, come on, we're gonna do it again. We're just jump.
Nareszcie odzyskałem niepodległość. Nie pójdzie ci to tak gładko, Śląsk. Ale ja nie jestem Śląsk. To kto ty? Jam jest Imperium Duńskie i zaraz cię zniszczę. Poddaję się. Ale nie myśl, że sobie odpuszczę ten twój wybryk. Hej Słowacjo. Czy chciałbyś się ze mną połączyć w Czechosłowację? Będziesz miała wysoką autonomię.
Chętnie przystanę na tą propozycję.
Ach, ale dobre. Mniam. Orety. Źle się czuję. Ała zawał. A, a. No i od teraz w tym miejscu będzie nowa Białoruś.
Kazachstan, chcesz Unię. Będziesz miał dobre finanse, moje, twoje, moje finanse.
No dobra, ale co w tym dobrego?
Wszystko.
Aha, okej, łączmy się.
Czechosłowacjo. Tak? Chciałbyś sojusz? A jaki to będzie konkretnie typ sojuszu? No oczywiście, że gospodarczo-militarny. O kto się zgadzam. A teraz zaatakujmy Niemca.
Chwila, co?
Och, teraz zasługujecie na śmierć.
Pomożemy wam z Austrią. Orety, dziękuję. Ale w zamian masz mi oddać część swoich ziem. No dobra.
Poddaję się. Ale proszę. Zostawcie mi niepodległość.
Litwo, Łotwo i Estonio. Wypowiadam wam wojnę, bo chcę na waszych ziemiach zbudować fabrykę dzieci much, ha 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 ha.
Z S R R. Wypowiadam ci atak na twoją twierdzę życia z Białorusią.
I give up. U E.